Koncert kolęd, jasełka, barwny korowód, złożenie darów w stajence oraz degustacja pierogów to główne elementy ożarowskiej odsłony Orszaku Trzech Króli. Orszak Trzech Króli w Ożarowie odbył się już ósmy raz. Pierwszym jego elementem był koncert kolęd w miejscowej świątyni w wykonaniu zespołu Sobowiacy. Po muzycznej uczcie kapłani odprawili mszę świętą. Po nabożeństwie pełen kolorów orszak przemaszerował na Plac Wolności.
Orszak Trzech Króli organizujemy po raz ósmy i tutaj to wszystko wspólnie z Fundacją Orszak Trzech Króli. Mamy podpisaną umowę, każdego roku to kultywujemy. Pomimo takich niesprzyjających, tak jak na dzień dzisiejszy, warunków atmosferycznych, przyszło bardzo dużo ludzi, bardzo dużo młodzieży. Cieszę się, cieszę się też z tego drobnego występu, który w tle naszym tam w tej chwili jest. I cieszyć się tylko należy z tego, że ludzie chcą wspólnie się spotkać, chcą razem ze sobą przebywać i wspólnie świętować te nasze polskie tradycyjne święta. W Ożarowie trzeba pamiętać, że Trzech Króli to również pierogi. I te tradycyjne pierogi trzeba szukać, że gdzieś tam jakiś ten pieniążek jest i żeby trochę tego szczęścia mieć.
Pierogów było pod dostatkiem, bo około tysiąc i to o różnych smakach.
Napisaliśmy projekt akurat na Święto Trzech Króli i o wczoraj robiłyśmy z naszymi członkiniami i z, i z klubem seniora, gdzie zaprosiliśmy seniorki, bo projekt był też skierowany dla osób wielopokoleniowych i robiłyśmy pierogi własnej produkcji, własnej receptury. I dzisiaj je rozdajemy tutaj na Orszaku Trzech Króli na Placu Wolności w Ożarowie. Bardzo poważne, tym bardziej, że byłam jednym z inicjatorów Orszaku Trzech Króli, który zrobiliśmy może cztery lata, zaczęliśmy to robić i jak widać cieszy się wielką popularnością.
Ile tych pierogów dziś przygotowano?
E, ponad tysiąc. E, oczywiście pierogi mówię, zrobiliśmy z kapustą i z grzybami, z kapustą i mięsem i z grzybami. Zrobiliśmy ruskie, mam nie mówić, bo wczoraj poszła o to afera, o to, ale będziemy mówić, że ukraińskie, z, z ziemniakami, z serem i z kwarkami i na słodko oczywiście.
Organizatorem orszaku była ożarowska parafia pod wezwaniem świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Dla kościoła takie plenerowe wydarzenia są istotne.
Z punktu widzenia duchowego jest to też pewien sposób, kiedy możemy okazać naszą wiarę jednak, no bo Boże Narodzenie świętujemy praktycznie wszyscy. I w Boże Narodzenie, tak zaznaczył ksiądz Paweł, to Pan Jezus przychodzi do nas, a dzisiaj to jak my, jak mędrcy, przychodzimy do żłóbka, do Pana Jezusa, aby oddać Mu pokłon. Więc to też jest taki moment, kiedy razem możemy się spotkać, zaśpiewać kolendy, E, Bo czasami w kościele no, nie ma takiej też możliwości, a tutaj też no, patrząc na występy dzieci, idąc razem z królami, to też śpiewaliśmy kolendy, bo był, były śpiewniki i to też w pewien sposób jednoczy, to też przypomina nam o naszych fundamentach, o naszych korzeniach i to jest istotne, abyśmy to pielęgnowali.
Zgodnie z tradycją królowie pokłonili się Dzieciątku Jezus, a dzieci z zespołu szkół ogólnokształcących imienia Edwarda Szylki zaprezentowały jasełka. Występ młodych, utalentowanych artystów został nagrodzony brawami. Jerzy Strzyż, S T V Info.